No witam, witam. Ja jestem oczywiście Goldzor i jest znowu grubo. Jeżeli śledzicie to, co tworzę regularnie, to na pewno obiło wam się o uszy takie moje stwierdzenie, że jeżeli Battlefield e, tak na sto procent będzie chciał podjąć walkę i teoretycznie mocno zaszkodzić Call of Duty, to wypuści tego Battle Royale'a, będącego siłą rzeczy częścią Battlefielda sześć, dokładnie czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku, czyli w dzień premiery nowego koda, żeby tak w stu procentach przeszkodzić nawet w takiej istotnej rzeczy z perspektywy wydawcy gry jak data premiery. Oczywiście pełna wersja Battlefielda sześć wychodzi, wychodzi dziesiątego października, więc miesiąc, e, lekko ponad miesiąc przed premierą nowego koda, ale Battle Royale od początku było wiadome, że nie będzie, e, od początku dostępne od właśnie dziesiątego października, więc ja sobie pomyślałem, że jeżeli mamy tutaj doszukiwać się jakichś w końcu takich naprawdę solidnie wbijanych szpileczek z jednej i z drugiej strony, to idealnym do tego przykładem będzie właśnie data pojawienia się tego Battle Royale'a od Battlefielda. Ale ludzie sugerowali, że on jeszcze nie jest gotowy, że jeszcze nawet nie było wtedy testów tego ba-, Battle Royale'a, więc ta, e, data potencjalnie, mm, gdzieś tam zahaczająca o premierę nowego koda była mało realna. Tymczasem mniej niż dwadzieścia cztery godziny temu bardzo wiarygodne źródła przekazały informację, że Battlefield idzie jeszcze o krok dalej. Oni nie wypuszczą Battle Royale'a w dniu premiery nowego koda, ale aż dwa tygodnie wcześniej. dwudziesty ósmy październik dwa tysiące dwudziestego piątego roku to obecnie dzień, w którym ma pojawić się nowy Battle Royale na rynku. Bezpośredni konkurent Warzone. Tryb, który siłą rzeczy zrobi ogromne poruszenie wśród graczy F P S, bo nie dość, że jest to nowy, realistyczno-militarny Battle Royale, to jeszcze jest to Battle Royale od potężnej marki, jaką jest Battlefield. I moi drodzy, e, użyłem tego stwierdzenia, że idzie o krok dalej, bo uważam, że to jest jeszcze grubsze niż wydanie tego Battle Royale'a w dniu premiery nowego koda. Dlaczego? E, już wam to w prosty sposób tłumaczę. Słuchajcie, jeżeli faktycznie ten Battle Royale pojawi się aż dwa tygodnie, a nawet lekko ponad dwa tygodnie przed premierą nowego koda, bo dokładnie by to wychodziło szesnaście dni, e, to sprawa jest postawiona jasno. Oni, czyli tutaj mam na myśli Battlefield, nawet nie chcą dopuścić do tego, by Call of Duty jakiekolwiek zainteresowanie swoją grą, swoimi aktualiz-, aktualizacjami wzbudziło wśród graczy F P S. Bo, e, wypuszczanie Battlefielda, e, Battle Royale od Battlefielda, e, z wyprzedzeniem przed premierą nowego koda w zasadzie totalnie, ale to totalnie zabija taką chęć poznania nowego koda. Już wam tłumaczę czemu, bo wyobraźcie sobie, że zaczynacie granie w tego nowego Battle Royale'a od Battlefielda. Zakładamy, że on będzie po prostu dobry, bo ciężko zakładać cokolwiek innego. No i grając w coś, czym się jarasz, w coś, co ci się niesamowicie podoba, w coś, na co przecież tak długo czekałeś, bo od, od lat powtarzamy, że jest potrzebna konkurencja dla Warzone. I ty masz nagle z tego zrezygnować czternastego listopada, żeby sprawdzić nowego koda. Koda, który całą otoczkę ma, bym powiedział, niezbyt interesującą z perspektywy takiego, nazwałbym to, typowego gracza F P S-ów. No właśnie, widzowie, to jest, to jest ogromna sprawa. Jeżeli to faktycznie by się wydarzyło, e, właśnie tego dwudziestego ósmego października, to Battlefield może nie wbija finałowy gwóźdź do trumny koda, ale podkłada potężne kłody pod markę C O D. I cokolwiek by tutaj już Call of Duty nie wymyśliło, oni nie będą w stanie za bardzo zainteresować swoją nową częścią większość graczy. Dodatkowo raczej nie będą w stanie zainteresować już również samym Warzone'em większość graczy. Świeży będzie dalej Battlefield. Mam tutaj na myśli tryb multiplayer, kampania. Świeżutki będzie Battle Royale. I zakładając, że to naprawdę będzie technicznie dobrze zrobione, że grać będzie się dobrze, no jedyne co tak naprawdę widzę w kontekście potencjalnych, e, takich, no trzeba to nazwać szaleńczych ruchów ze strony Call of Duty, to wrzucenie nowej mapy do Warzone, równocześnie współistniejącą z Werdańskiem, bo myślę, że ludzie by nie wybaczyli ponownego usunięcia Werdańska. E, jako że w przeszłości mnóstwo razy widziało się gdzieś informacje o tym, że jakaś mapa do Warzone była gotowa, ale ją, że tak powiem, usunęli z planów, bo coś tam się zmieniło. Istnieje cień szansy, że teraz od siedemnastego września, nie wiem, szesnastego września, kiedy wleciała ta informacja, to tak naprawdę przez ten najbliższy ponad miesiąc e, jedyne co Call of Duty e, będzie robić, to pracować nad tym, by właśnie czymś w Warzone zaskoczyć, żeby to z kolei zniszczyć niejako premierę Battle Royale od Battlefielda. Ale i tak uważam, że karty rozdawać będzie Battlefield. E, Warzone raczej nie było przygotowane na taki obrót spraw. E, I wydaje mi się, że jakiekolwiek większe aktualizacje do Warzone zaplanowane były dopiero na wiosnę dwa tysiące dwudziestego szóstego. Wtedy też swoją drogą miał gdzieś mniej więcej wychodzić ten Battle Royale od Battlefielda. E, no, powiem wam, Nie wiem, jak wy na to spoglądacie, ale to wygląda bardzo niepokojąco ze strony Call of Duty. Jakby oni tutaj mogą stracić zaraz, może nie wszystko, bo Call of Duty dalej będzie e, budziło spore zainteresowanie, ale ten taki efekt wow raczej nie będzie możliwy do osiągnięcia. Battlefield zbierze e, ludzi dzięki premierze trybu multiplayer i kampanii już dziesiątego października, a następnie prawie, e, znaczy mniej niż trzy tygodnie później zbierze kolejnych ludzi, tym razem już nie z multikoda potencjalnie, tylko z e, Warzone'a do swojego Battle Royale'a. To jest, to jest naprawdę grube i w takich tylko kategoriach to musimy rozpatrywać. To jest, no powiedziałbym, że zdecydowanie mniej korzystny scenariusz niż wypuszczenie nawet tego Battle Royale'a nowego w dniu premiery Koda. Już wam tłumaczę czemu. Bo premiera nowego Koda to jednak jest premiera nowego multi, tak? Kampanii. Więc ten Battle Royale jednak, no nie każdy grający w multi czy w kampanii interesuje się Battle Royalem. Więc wypuszczenie Battle Royale'a wcale nie uderzałoby potencjalnie aż tak mocno w premierę nowego Koda. Oczywiście to dalej by ze sobą, ze sobą kolidowało, ale no w sytuacji, której ty już dwa tygodnie wcześniej grasz w tego Battle Royale'a i nawet jak nie jesteś fanem, to sprawdzasz go, bo masz, bo masz po prostu do tego czas. No ta opóźniona premiera względem właśnie, e, premiera nowego Koda względem poje, poje, pojawiającego się już e, B R-a od B F A jest czymś niesamowicie niekorzystnym dla Koda. I czarne chmury. Ja tutaj widzę tylko i wyłącznie czarne chmury nad serią Call of Duty. No jakby nic tutaj nie przemawia, e, tak bym powiedział, pozytywnie z tych wszystkich informacji, które teraz wychodzą. Oczywiście Call of Duty, tak jak wam to zapowiadałem, czyści sobie niejako teraz P R e, tymi różnymi aktualizacjami, typu tutaj pracują nad tym, by lekko zmienić S B M M, bardziej korzystny dla graczy. E, tutaj pozmieniali te e, kosmetyczne kwestie związane z Black Opsem siedem, anulowali te, e, ten transfer właśnie skinów z B O sześć do B O siedem. Troszkę się podlizują społeczności, korzysta na tym społeczność, więc ja absolutnie nie mam nic przeciwko temu, ale to nie będzie miało żadnego znaczenia w momencie, gdy ludzie będą bardzo zafiksowani na punkcie nowego B F A, nowego B R-a od B F A, a Warzone nie będzie w ogóle w stanie czymś zaskoczyć. I to tak w miarę szybko. Nie będzie w stanie czymkolwiek odpowiedzieć. No jest to, moi drodzy, zdecydowanie szokująca dla mnie informacja, bo ja tak rzucałem te terminy, że gdyby Battle Royale od B F A pojawił się w dniu premiery Koda, byłoby grubo, kolidowałoby to ze sobą i ogólnie byłoby właśnie przez to głośno. O tyle troszkę to traktowałem w kategoriach sci-fi, że to się raczej nie wydarzy, bo po prostu Battlefield nie będzie gotowy. Tymczasem, gdy taka informacja się pokazuje, oczywiście ona nie jest w stu procentach potwierdzona, ale gdy się pokazuje, No to coś musi być na rzeczy. I chyba Battlefield zdecydowanie idzie all in. Oni chcą tutaj pokazać, że są pewni swojego produktu, są pewni tego, co zrobili i <clears throat> oni nie zamierzają czekać na ruchy ze strony Call of Duty. Oni są tak pewni sukcesu, który osiągną, że idą od razu. Idą od razu bez gardy na bitwę z kodem, wypuszczając nowego Battle Royale'a przed jeszcze premierą nowego koda, przed jakimikolwiek aktualizacjami większymi do Warzone, wcześniej wrzucając też nowego Battlefielda, żeby ludzie się też oswoili jakby <clears throat> dzięki graniu w nowego Battlefielda też z tym trybem Battle Royale. Sporo osób już grając te trzy tygodnie w nowego B F A będzie bardziej skorych do sprawdzenia B R-a, e, właśnie te trzy tygodnie później niż tak od razu na premierę, gdyby było wszystko na raz. E, także no, ho, ho, ho. Dobrze, dobrze jest być teraz, e, fanem gier F P S, bo gwarantuję wam to, przed nami jedne z lepszych miesięcy z perspektywy graczy, e, właśnie, e, w F P S-ach, bo będziemy tutaj widzieli bezpośrednią walkę. Tutaj będzie Battlefield właśnie wykonywał takie ruchy, Call of Duty nie będzie mogło pozostać bierne. Oczywiście to są rzeczy, których się nie da zrobić z dnia na dzień, czyli stworzyć jakiś zajebisty content do Warzone, czy też do Battlefielda, ale wiecie, już pewne rzeczy, być może takie mniej dla nas interesujące, jak nowe bundle w sklepie, chociaż to inne działy się tym zajmują, ale wiecie, może te budżety zostaną, e, przesunięte i Call of Duty przesunie bardziej budżet w kierunku robienia nowego contentu niż robienia skinów. Wiecie, tego typu zakulisowe kwestie na pewno będą się tam teraz działy, albo przynajmniej jest burza mózgów, czy powinny zacząć się dziać. I, i na tym tylko my skorzystamy, bo czuję, że końcówka tego roku będzie niesamowicie gorąca pod względem kontentu, zarówno w B F-ie, jak i w kodzie. E, no i dodatkowo rok dwa tysiące dwudziesty szósty zapowiada się fenomenalnie. Tam będzie jeszcze większa jatka. Jeszcze większa jatka, bo to w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku Call of Duty zdecydowanie szybciej niż zazwyczaj, zobaczycie, zacznie promować <clears throat> Modern Warfare cztery. I ja bym się nie zdziwił, gdyby to Modern Warfare cztery miało bardzo szybką premierę, to znaczy teraz mamy premierę nowego koda w listopadzie, ja bym się nie zdziwił, gdyby to był już nawet wrzesień z premierą nowego M W cztery, albo właśnie początek października. Coś takiego najszybszego z perspektywy okna wydawniczego, jakie tylko może być. Zależy to też od, od tego, kiedy to G T A sześć wyjdzie, bo jakkolwiek duże by nie było kod, e, to nie będą chcieli wydawać gry, nie wiem, tydzień po premierze G T A sześć. E, sprawa oczywista. A ostatnie też gdzieś przecieki sugerują, że być może G T A sześć zostanie przesunięte na jesień dwa tysiące dwudziestego szóstego. Także jak widzicie, dzieje się tutaj naprawdę sporo. Jest niesamowite zamieszanie, ale to jest tylko i wyłącznie dla nas graczy dobra informacja. Skoro jest zamieszanie wśród wielkich korporacji z oknami wydawniczymi swoich gier, e, z contentem, który trzeba robić, to skorzystamy na tym tylko my, bo my będziemy odbierać już finałowy produkt i wynikową tych ich sprzeczek. E, no i pff, jeżeli będą słabe, będą musieli się jeszcze poprawić, więc będzie teoretycznie lepiej i tak dalej, i tak dalej. Także moi drodzy, super sprawa. E, to nie jest tak, że ja źle życzę Kodowi, zawsze będę lepiej życzył niż Battlefieldowi, e, ale ja się po prostu cieszę, bo nie będzie już tutaj półśrodków, nie będą możliwe półśrodki, może tak. Będą tutaj musieli naprawdę poważnie i z jednej, i z drugiej strony podchodzić do wsparcia swoich gier e, i podziękujmy za to Battlefieldowi. Naprawdę trzeba za to podziękować Battlefieldowi, bo bez mocnego B F A sześć nie byłoby w ogóle tych rzeczy, które zaczęły się dziać w kodzie i nie byłoby tego światełka w tunelu na powrót do najlepszych czasów koda właśnie bez B F A sześć. Także moi drodzy, z wielką przyjemnością będę śledził dalsze losy, czy to B F A sześć, czy Warzone'a, Koda, e, no i oczywiście również tego nowego B R-a od B F A sześć. Będzie się działo, jestem tego pewien, no i my na tym skorzystamy, tego jeszcze bardziej jestem pewny. Widzowie, e, gdy oglądacie ten materiał, bardzo możliwe, że trwają, e, trwa festiwal szczurów na żywo u mnie na kanale, także serdecznie zapraszam, łapiemy szczury w Warzone, e, a za dzisiaj wam dziękuję. Jeżeli macie opcję podbicia, to podbijcie ten film, będę, będę bardzo wdzięczny. No i oczywiście łapka w górę i subskrypcja zawsze mile widziana. Dzięki za dzisiaj, do następnego, mówi Goldzor, na razie.